Siemaneczko na kanale Michał Recykling. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się w końcu tą paczką od Wiktora. Paczka pełna, słuchajcie, skarbów, a mianowicie kabli, ścinków kabli. Jest tam jeszcze maszyna do robienia sandwiczy, 4 chyba, czy nie wiem, 3 czy 4 trafo. Także w dzisiejszym odcinku zajmiemy się korowaniem tych przewodów. Nie wiem, jak to będę długo robił, na spokojnie, także będzie odcinek, będą przebitki w odcinku z korowania. Pokażę Wam, o co dokładnie chodzi, ile waży przed korowaniem. No i będzie potem podsumowanie. Także zaczynamy film. Jeśli nie subskrybujesz, subskrybuj, żeby być na bieżąco, skomentuj, daj lajka. No i co ważne, podbij ten film. Dobrze, mianowicie chodzi o tą paczkę. Jak pamiętacie, Wiktor przysłał mi ją. Słuchajcie, macie ścinki, macie przewody. Większość Milbera. Są to ścinki, odpady króciutkie takie. Do tego jeszcze mamy transformatory. Także plus ta maszyna do sandwiczy. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję, Wiktor. Trzeba się za to wziąć, to długo czekało. Oczywiście na Albina. Albin tutaj stoi za mną, ale nic nie mówi. <laughs>
Tak, będziemy rozbierać. Będziemy zaraz rozbierać.
No i co, słuchajcie, mamy 13 kg 550. Załóżmy, no ja musiał wyjąć te trafo, no to wyjmę to trafo, słuchajcie. Jedno, drugie, trzecie i chyba czwarte, więcej nie było, z tego co się orientuję. Także 4 trafo wyjęte i mamy przewodu w tym kartonie 9 kg 450. Zróbmy w otulinie po 6 zł. Daje nam 56 zł i 10 groszy. A o co w tym chodzi? A mianowicie chodzi o to, że jak okorujemy, zobaczymy, jaki wygenerujemy zysk. Plus wiadomo, rozbiórka tego to też przybije na hajsie. Także no co, nic nam nie pozostało innego jak zacząć ten odcinek, zacząć korowanie. Słuchajcie, maszyna jeszcze nie rozgrzana. Zaraz to zrobimy. Albin zaraz zacznę Albina tu, słuchajcie, przyuczać na maszynie. Także co?
Operator będzie.
Operator maszyny. Także my zaczynamy i co? Widzimy się na podsumowaniu i na przebitkach. Także maszyna aktualnie już tutaj, żeśmy sobie ją przypchali bardziej na środek, krzesełko jest. Tak to wygląda, słuchajcie. U mnie korowarka Fefor, marki Fefor, jak widzicie. Dość spora, ze sporym silnikiem. 37 kW. Normalnie, no, podłączenie na prąd, bla, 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 bla. Także słuchajcie, no, nie tania maszyna, ale warta swojej ceny. Siłę ma. Różne tutaj objętości przewodów można przeciągać, korować. Ja jeszcze dodatkowo, jak ona przyszła, posmarowałem te tryby, żeby to lepiej chodziło. Tutaj są naciągi, uciski, z jaką siłą ma tutaj właśnie przecinać nóż. No i co? My bierzemy się do korowania. Tu już parę drucików wpadło. Ja tutaj chcę to sfilmować, także Albin uruchomi maszynę. Jest płaski przewód, słuchajcie. Włączamy maszynę, żeby Wam pokazać, jak to działa. Koło się kręci, przewód płaski, wprowadzasz i patrzysz, żeby w miarę po nożu szedł prosto. Także ja jestem z tej strony i lecisz.
Wow.
Także mamy to, zobaczcie. Ona nawet nie poczuła, ona się nawet nie zmęczyła. Pokaż to, jak to wygląda na filmie. Wyłączymy.
Po prostu.
Żyłę wyciągasz normalnie. Bez najmniejszego problemu, nie?
Mhm.
Także bez najmniejszego problemu sobie potem otulina leci tam. Słuchaj, teraz wprowadzisz z osobna każdą żyłę w zgniatarkę. Słuchajcie, to jest zgniatarka tutaj, jak widzicie. Albin uruchomi maszynę ponownie. I patrzymy. Proszę. Następny. Następny. Dobra. Elegancko. Chodź tutaj, zademonstruj, co się stało.
Słuchaj. Normalnie.
Co się stało? No stało się to, zobaczcie, no. Otulina została natychmiast bardzo mocno zmiażdżona, rozmiękczona. Druty wychodzi sam.
Yes!
Dmuchnięciem normalnie można w to dmuchnąć i on schodzi sam. No i co sądzisz ogólnie o tej maszynie?
Powiem Ci, pierwszy raz coś takiego widzę, nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego jest, ale słuchajcie, to jest genialne, to kurde działa chwila, moment, no to ja bym to nożykiem kroił, a to wystarczy 5 sekund, macie 3 druty, słuchajcie.
Parę złotych, słuchajcie, kosztuje, ale to nic. Ja myślę, że warto, jeśli ktoś tym bardziej często mu się jakieś tam trafiają odpady z jakiejś budowy czy coś. Fajnie to robi robotę, powiem Wam szczerze, zaoszczędzacie dużo siły. No ale nie jest to żaden sponsoring, jakby coś. My nie zarabiamy na tym żadnych pieniędzy, jest to moja prywatna maszyna, chciałem Wam tylko pokazać, jak ona tutaj mniej więcej pracuje. Polecam tą maszynę. No i co? A my bierzemy się za właśnie tą pakę od Wiktora, korujemy, słuchajcie, przebitek już więcej nie będzie, to jest bez sensu, my korujemy po prostu tą całość i włączamy się dopiero na podsumowanie, także lecimy.
Słuchajcie, w końcu dotarliśmy do podsumowania korowania tych przewodzików od Wiktora, tej paczki. Słuchajcie, my już mamy przekorowane. Sprawa jest taka, że słuchajcie, mamy tutaj Milbera, mamy tutaj trochę miękkiego, mamy tutaj resztka tych ścinek, słuchajcie, tych, co ja już wam mówiłem na samym początku, że nie będziemy tego przeciągać, takiej drobnicy, bo to naprawdę w tej maszynie, słuchajcie, kosztuje to prąd, no i co? I dużo pierdzielenia, także żeby po prostu zrobić jakiekolwiek podsumowanie, policzymy ten karton w otulinie po 6 zł, a to czyste normalnie po 30. Także co? Lecimy na ważenie, nie Albin?
Pewnie, ja mogę przerzucać.
Dobra, Albin, to weź tą milberkę wsyp. My mamy aktualnie, poczekajcie, 30 zł zrobimy cenę i Albin właśnie wrzuca powolutku. Że mamy tutaj drutu milbery, trochę nastroszony, słuchajcie, tu po bokach powpadało, trochę porzucamy. Także mamy tego, słuchajcie, kilogram 850 po 30 zł daje nam 55,50, dodajemy. Możemy to wysypać. Weź to przesypkę i połóż tam na wagę. Cyk. I teraz dajemy miks 29 zł. Weź ten, czekaj, wprowadzimy 29. To jest ta miękka. Leci kula. Mamy 250 gram po 29 zł, daje nam 7,25. Dodajemy. I słuchajcie, tak jak mówiłem, Albin ściągnij ten. Dobra, robimy 6 zł w otulinie. I za ten kartonik wychodzi nam za te ścinki tutaj 25 zł i 20 groszy. Dodajemy. Także słuchajcie, jeszcze prócz tych kabli, prócz tego korowania, słuchajcie, zapomnieliśmy, ale przypomnieliśmy sobie, rozebraliśmy na szybko ten toster, ten sandwich, tą maszynkę od Wiktora. Także tutaj zostaje grzałka, policzymy to ewentualnie jako zanieczyszczone. Albin z tym walczył. No ale cóż, tutaj mamy z tych trafo, co były w paczce też z przewodami, wydobytą już miedź. No i ten złom. Także my ściągamy ten karton, nie Albin? Bo mamy go już dodane wcześniej.
No tak. To dodajemy.
Także tarujemy ten pojemniczek.
Tarę. I robimy, nie, zostaw. I robimy 29, bo to będzie miks. I wsypujesz to w ten pojemnik, to z tych. Cyk. I mamy z tych trafo miedzi, słuchajcie, dodatkowo pół kilograma, 500 gram po 29 zł, daje nam 14,50, dodajemy. I kolejne idzie, dobra, wiaderko odliczymy, tam ile tam wiaderko waży, nie? Ten złom.
Chyba że przerzucę.
Myślisz? Chcecie się przerzucać?
No dawaj. Dawaj tego cura.
Dobra, to robimy 0,70 groszy, nie, 0,60 groszy, bo to blaszka jest, bo jak już jest, słuchajcie, jak jest rozpadłe, to jest już liczone jako blaszka. Także złom z trafą już na wadze 3 kg 550 po 60 groszy daje nam 2,13, dodajemy. I słuchajcie, teraz mamy wynik tej paczki od Wiktora. Jest to 104 zł i 58 groszy. Słuchajcie, jeszcze właśnie 104 zł i 58 groszy. Dodajemy jeszcze aluminium. Możesz to zdjąć. Piątak, nie, złoty przecinek 50, bo to jest zanieczyszczenie. Ile tam zrobię? Złoty przecinek 50. I słuchaj, mamy minus 15 gram.
To sterować.
Nie, bo zmarzy... Nie? Nie zmarzysz?
Nie.
Dobra. Wrzucaj. Mamy to aluminium jeszcze z sandwicha. Mamy 900 gram, po złoty 50 daje nam jako zanieczyszczone złoty 35 dodajemy. I słuchajcie, teraz mamy ostateczny wynik. Jest to 105 zł 93 grosze, czyli prawie, słuchajcie, 106 zł w tej paczce od Wiktora. Bardzo dobry wynik. Wyciągnęlibyśmy o wiele więcej, jeśli byśmy poświęcili ten czas. To zrobiliśmy tak jak się należy, tak samo z tym sandwichem. Trafo rozebrane, także mamy już teraz ogólny wynik 100 zł, 105 zł i 93 groszy. Także jeszcze raz, Wiktor, dziękuję za wsparcie. No i co? Albin już jest zmęczony. <laughs> Mamy dość. <laughs> Nie, trzymajcie się i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Na razie.
Cześć.
Hej.